Dzień dobry, witam Państwa radnych, witam Panią Wójt, yy, witam media, witam osoby oglądające naszą sesję. Otwieram nadzwyczajną sesję Rady Gminy Lipie w dniu dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zapoznam Państwa z porządkiem obrad. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że jest kworum władne do podejmowania prawomocnych decyzji. W punkcie pierwszym mamy otwarcie sesji i stwierdzenie jej prawomocności. W punkcie drugim przyjęcie porządku obrad, wybór sekretarza obrad, powołanie komisji uchwał, podjęcie uchwały w sprawie zmian w statucie Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Lipiu, podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej gminie Głuchołazy na pomoc dla powodzian, podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Lipie na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące trzydziestego czwartego, podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia przedsięwzięcia do realizacji oraz złożenia wniosku pod nazwą Termomodernizacja budynków edukacyjnych w gminie Lipie. I ostatni punkt, zakończenie dziewiątej nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Lipie. Kto z Państwa jest za przyjęciem porządku obrad? Marek Dulewski, Monika Gworys, Jacek Jeziorski, Renata Kocot, Stanisław Kołodziej, Renata Krawczyk, Ewa Kuc za, Jacek Majchrzak, Janusz Mączka, Krzysztof Szczepaniak, Waldemar Trocha, Mariusz Widera, Mateusz Woźniak.
Za. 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 Za.
Na trzynastu radnych trzynastu jest za. Dziękuję. Proszę o dokonanie wyboru sekretarza obrad.
Pan Majchrzak.
Czy pan Majchrzak wyraża zgodę? Kto z Państwa jest za? Pan Marek Dulewski, Monika Gworys, Jacek Jeziorski, Renata Kocot, Stanisław Kołodziej, Renata Krawczyk, Ewa Kuc, Jacek Majchrzak, Janusz Mączka,
Za. Za.
Za.
Krzysztof Szczepaniak, Waldemar Trocha, Mariusz Widera, Mateusz Woźniak.
Za. Za.
Dziękuję. W następnym punkcie bardzo proszę o podanie składu komisji uchwał.
Pani Monika Dworys, pani Renata Krawczyk, pani Renata Kocot.
Czy panie wyrażają zgodę? Dziękuję. Będziemy głosować. Pan Marek Dulewski, Monika Gworys, Jacek Jeziorski, Renata Kocot, Stanisław Kołodziej, Renata Krawczyk, Ewa Kuc, Jacek Majchrzak, Janusz Mączka,
Za. Za.
Za.
Krzysztof Szczepaniak, Waldemar Trocha, Mariusz Widera i Mateusz Woźniak.
Za. Za.
Dziękuję. Proszę panią przewodniczącą o odczytanie pierwszej uchwały.
Nie, nie, to nie jest.
On chyba...
Można z tego mikrofonu skorzystać, tak?
Tak, tak, proszę, po to został położony.
Uchwała numer dziewięć. Nie wiem, działa on czy nie. Uchwała numer dziewięć przez czterdzieści osiem przez dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy Lipie z dnia dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie zmian w statucie Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Lipiu. Na podstawie odpowiedniej wykładni prawnej Rada Gminy Lipie uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. W statucie Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Lipiu, stanowiącym załącznik do uchwały numer pięćdziesiąt jeden przez trzysta trzydzieści dwa przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Gminy Lipie z dnia trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie uchwalenia statutu Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Lipiu dokonuje się następujących zmian. Punkt pierwszy. W rozdziale trzecim Organizacja i zarządzanie paragraf czwarty otrzymuje brzmienie. Paragraf czwarty ustęp czwarty punkt pierwszy. Kierownik G O P S kieruje się, kieruje placówkami wsparcia dziennego, y, działającymi w strukturze Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Lipiu. Y, ustęp drugi. W strukturze organizacyjnej Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Lipiu w ramach, y, Centrum Usług Społecznościowych działa placówka wsparcia dziennego Świetlica dla dzieci i młodzieży z siedzibą w Zimnowodzie. Zimnowoda sześćdziesiąt czterdzieści dwa sto sześćdziesiąt cztery Parzymiechy. Ustęp trzeci. W strukturze organizacyjnej Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Lipiu działa placówka wsparcia dziennego Świetlica dla dzieci i młodzieży z siedzibą, z siedzibą w Lipiu, budynek Gminnego Ośrodka Kultury, Lipie Częstochowska dziewięćdziesiąt pięć czterdzieści dwa sto sześćdziesiąt pięć Lipie. Yy, ustęp czwarty. Placówki prowadzone są w formie opiekuńczo-specjalistycznej. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Lipie. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Śląskiego.
Czy odnośnie tej uchwały Państwo radni mają jakieś pytania? Nie widzę. W takim razie przystępujemy do głosowania. Mariusz Dylewski, Monika Dwory,
Za.
Za.
Jacek Jeziorski, Renata Kocot, Stanisław Kołodziej, Renata Krawczyk, Ewa Kuc za, Jacek Majchrzak, Janusz Mączka,
Za. Za. Za.
Za.
Krzysztof Szczepaniak, Waldemar Trocha, Mariusz Widera, Mateusz Woźniak.
Za. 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 Za.
Na trzynastu radnych, trzynastu za. Dziękuję. Proszę o kolejną uchwałę.
Uchwała numer dziewięć przez czterdzieści dziewięć przez dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy Lipie z dnia dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla gminy Głuchołazy z przeznaczeniem na usuwanie skutków powodzi. Na podstawie odpowiedniej wykładni prawnej uchwala się, co następuje. Paragraf pierwszy. Udziela się z budżetu gminy Lipie pomocy finansowej gminie Głuchołazy z przeznaczeniem na usuwanie skutków powodzi.
Paragraf drugi. Pomoc finansowa, o której mowa w paragrafie pierwszym, zostanie udzielona w formie dotacji celowej ze środków budżetu na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok w wysokości dwudziestu tysięcy złotych. Paragraf trzeci. Szczegółowe warunki udzielenia pomocy finansowej zostaną określone w umowie zawartej pomiędzy Gminą Lipie a Gminą Głuchołazy. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Czy do tej uchwały Państwo radni, czy Pani Wójt?
Może jeszcze?
Bardzo proszę.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałam powiedzieć, że pierwsza pomoc, którą organizowaliśmy w tamtym tygodniu, dotyczyła pomocy materialnej mieszkańcy mieszkańcom. I ta pomoc została zrealizowana. Cztery samochody zawiozły pomoc do Głuchołazów. Przedstawiciele O S I R akurat Głuchołazy przyjmowali wraz z żołnierzami, strażakami. Przy czym gmina Głuchołazy nie chce już pomocy rzeczowej, bo oni tą pomoc, to co konieczne mają, oni potrzebują pieniędzy na oczyszczanie miasta, na odbudowę infrastruktury. Dlatego też y, taka była propozycja, aby przyjąć tą uchwałę teraz samorząd samorządowi. To oczywiście nie jest wielka kwota, dwadzieścia tysięcy i na pewno nie posprzątają miasta za to, ale niemniej jednak jakaś cząstka, jakaś, y, jakiś kawałeczek malutki tej pomocy będzie. Jeżeli taka uchwała będzie podjęta, myślę, że to będzie naprawdę wyraz ogromnej empatii Rady Gminy wobec Rady Gminy i Miasta Głuchołazy. Dziękuję.
Dziękuję Pani Wójt. Myślę, że bezapelacyjnie zostanie przyjęta ta uchwała. Pan Marek Dylewski, Monika Gworys,
Za.
Za.
Jacek Jeziorski, Renata Koc, Stanisław Kołodziej, Renata Krawczyk, Ewa Kuc, Jacek Majchrzak, Janusz Mączka,
Za. Za.
Za.
Krzysztof Szczepaniak, Waldemar Trocha, Mariusz Widera, Mateusz Woźniak.
Za. Za. Za.
Za.
Dziękuję bardzo. Na trzynastu radnych, trzynastu za. Proszę o kolejną uchwałę.
Uchwała numer dziewięć przez pięćdziesiąt przez dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy Lipie z dnia dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie zmian w budżecie gminy Lip-, w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Na podstawie odpowiedniej wykładni prawnej Rada Gminy Lipie uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. Dokonuje się zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Pani skarbnik coś wyjaśni tutaj?
Mhm. Tak, przesuwamy kwoty sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy z obsługi długu z odsetek i, i dwadzieścia tysięcy na dotację dla gminy Głuchołazy na usuwanie skutków powodzi, a czterdzieści dziewięć na dotację na zadania bieżące w Gminnym Ośrodku Kultury.
Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Marek Dulewski, Monika Gworys, Jacek Jeziorski, Renata Kocot, Stanisław Kołodziej, Renata Krawczyk, Ewa Kuc za, Jacek Majchrzak, Janusz Mączka,
Za.
Za.
Krzysztof Szczepaniak, Waldemar Trocha, Mariusz Widera, Mateusz Woźniak.
Za.
Dziękuję bardzo. Proszę o kolejną uchwałę.
Uchwała numer dziewięć przez pięćdziesiąt jeden przez dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy Lipie z dnia dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie zmiany w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Lipie na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące trzydziestego czwartego. Na podstawie odpowiedniej wykładni prawnej Rada Gminy Lipie uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. Dokonuje się zmian w wieloletniej prognozie finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące trzydziestego czwartego ujętych w załączniku numer jeden i numer dwa uchwały numer siedemdziesiąt dwa przez czterysta sześćdziesiąt siedem przez dwa tysiące dwadzieścia trzy z dnia dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Lipie na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące trzydziestego czwartego i otrzymuje brzmienie załącznika numer jeden i numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Ulega zmianie treść objaśnień, otrzymując brzmienie załącznika do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Czy Państwo mają jakieś zapytania?
Może pani skarbnik wyjaśni?
Tutaj jest dołożone w części jeden jeden w wydatkach na programy, projekty lub zadania związane z programami realizowanymi z udziałem środków, o których mowa w artykule pięć, w punkcie jeden kropka jeden kropka dwa kropka dwa przedsięwzięcie pod nazwą Termomodernizacja budynków edukacyjnych w gminie Lipie, termomodernizacja Z S P w Lindowie. I jest łączne nakłady finansowe na to zadanie milion, milion sześćset i cała ta kwota jest na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, bo wydatki będą w dwa tysiące dwudziestym piątym, a realizacja zaczyna się w dwudziestym czwartym. To wszystko, to tylko to jedno zadanie.
Dziękuję Pani Skarbnik za wyjaśnienie. Będziemy głosowali. Marek Dulewski, Monika Gworys, Jacek Jeziorski, Renata Kocot, Stanisław Kołodziej, Renata Krawczyk, Ewa Kuc za, Jacek Majchrzak, Janusz Mączka,
Za.
Za.
Krzysztof Szczepaniak, Waldemar Trocha, Mariusz Widera, Stanis, Mateusz Woźniak.
Za.
Dziękuję. Na trzynastu radnych, trzynastu za i proszę o kolejną uchwałę.
Uchwała numer dziewięć przez pięćdziesiąt dwa przez dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy Lipie z dnia dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie przyjęcia przedsięwzięcia do realizacji oraz upoważnienia wójta Gminy Lipie do złożenia wniosku o objęcie wsparciem z planu rozwojowego przedsięwzięcia e, Pod nazwą Termomodernizacja budynków edukacyjnych w gminie Lipie. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp pierwszy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Lipie uchwala. Paragraf pierwszy ustęp pierwszy. Przyjmuje się do realizacji przedsięwzięcie polegające na podniesieniu efektywności energetycznej budynku zespołu szkolno-przedszkolnego w Lindowie. Ustęp drugi. Upoważnia się wójta gminy Lipie do złożenia wniosku o objęcie wsparciem z planu rozwojowego przedsięwzięcia, o którym mowa w ustępie pierwszym w ramach naboru wniosków numer K P O D zero trzy zero pięć I W zero cztery zero zero jeden przez dwa tysiące cztery przez dwadzieścia cztery ogłoszonego przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w ramach programu priorytetowego Wymiana źródeł ciepła i poprawa efektywności energetycznej szkół. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Lipie. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Co do tej uchwały Państwo radni mają jakieś pytania? Pani wójt, proszę.
Może ja jeszcze powiem. Tu właśnie szukałam tej informacji, dlatego że program został przesunięty. Termin składania wniosków na termomodernizację szkół i przedszkoli właśnie ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska został przesunięty do czternastego października, czyli bo to miało być do końca września, ale ze względu na jakieś sprawy dotyczące powodzi przesunięto termin składania o dwa tygodnie, więc dopiero od czternastego października do trzydziestego grudnia. I wnioski będą przyjmowane aż do wyczerpania środków. Program jest o tyle ciekawy, że finansuje sto procent kosztów kwalifikowanych. sto procent kosztów kwalifikowanych. Lindów jest szkołą, która ma jeszcze źródło ciepła oparte na ekogroszku, więc no nie możemy już, mając taki program, prawda, no nie możemy jakby dopuścić, żeby te środki umknęły, a wymienić to. Myślę, że tak samo na pelet to będzie, bo, bo ten pelet jednak jest bardzo korzystny i tu jakby ogólnie też dostępny. Także no, zróbmy tą szkołę jeszcze i, i będziemy mieć już jakby bezproblemowo. No jeszcze boisko w, w Parzymiechach, cały czas czekamy na decyzję Ministerstwa Sportu, bo tej decyzji jeszcze nie ma. No to ja tyle.
Dziękuję bardzo Pani Wójt. Będziemy głosować. Marek Dulewski?
Za.
Monika Gworys?
Za.
Jacek Jeziorski?
Za.
Renata Kocot? Stanisław Kołodziej?
Za.
Renata Krawczyk?
Za.
Ewa Glic za. Jacek Majchrzak?
Za.
Janusz Mączka?
Za.
Krzysztof Szczepaniak?
Za.
Waldemar Trocha?
Za.
Mariusz Widera?
Za.
I Mateusz Woźniak.
Za.
Dziękuję bardzo.
Na trzynastu radnych, trzynastu jest za. Dziękuję Pani Przewodniczącej o odczytanie uchwał. Ja mam dla Państwa jeszcze taką informację, że planujemy dwudziestego ósmego października komisję wspólną o godzinie ósmej i uprzedzam, że ta komisja będzie bardzo długa. Jest ponad trzydzieści punktów chyba do przeanalizowania. Będą zaproszeni goście, będą poruszane bardzo ważne tematy i one zapewne wywołają i dyskusje, i rozmowy, i ta komisja wspólna na pewno będzie bardzo długa. Natomiast dwudziestego dziewiątego, dzień po, będzie sesja i ta sesja planowana jest na godzinę trzynastą trzydzieści. Takie są plany, jeśli się coś zmieni, to podamy do informacji.
Znaczy byłoby dobrze, gdyby też Państwo sołtysi byli na tej sesji, bo tam też będziemy mówić o oświetleniu ulicznym, wspólnej, tak, wystąpienie, przed, przepraszam, wystąpienie przedstawiciela Tauron, Nadleśnictwa Kłobuck, obrona cywilna, oświetlenie uliczne, plany ogólne.
Na tej komisji wspólnej, tak?
Pani skarbnik przedstawi nam też założenia finansowe na dwa tysiące dwudziesty piąty rok zgodnie z nową ustawą, z nowymi zasadami finansowania jednostek samorządu terytorialnego, więc myślę, że myślę, że te tematy będą bardzo interesujące i dobrze, aby właśnie i Państwo radni, i sołtysi uczestniczyli w tych spotkaniach, w tym spotkaniu, przepraszam.
Myślę, że nie będzie jakiegoś problemu. Na tym kończę dziewiątą nadzwyczajną sesję Rady Gminy. Dziękuję Państwu radnym, dziękuję Pani Wójt, dziękuję za transmisję.